Dziś piszę do Ciebie list o zrobieniu pierwszego kroku. Kroku w kierunku połączenia się ze swoim sercem i duszą i oddaniu im prowadzenia. Gdy pozwalasz sobie na otwarcie serca, umysłu i zaufanie do swojej duchowej części, czyli duszy, świata, wyższego ja, to mogą dziać się tylko cuda. Czasem na początku otwarcia się może być trochę zamieszania, lecz gdy pozwalasz, aby dusza Ciebie prowadziła, to wierz mi, da Ci lekkość, przestrzeń i takie subtelne połączenie, zjednoczenie wszystkich widocznych i niewidocznych części Ciebie w Tobie. Wszelkie napięcia, dyskomforty powoli zaczną się oddalać, mieć mniejsze znaczenie, znikać z pola widzenia. To robi dla Ciebie dusza, przestrzeń czystej świadomości, kosmiczna jedność świata. Dziś możesz jeszcze nie czuć tak wyraźnie, możesz nie postrzegać zmysłami fizycznymi, lecz jest taki twój szósty zmysł, który łączy twoje serce z umysłem boskim i z przestrzenią wszelkich możliwości. Masz go w sobie i twoje serce wie, choć umysł może zapomnieć. Czasem można więc i warto, aby siebie zmobilizować, i tak też czasem ja robię. Mówię więc do siebie, a teraz także do ciebie, gdy tego słuchasz, zrób to, po prostu to zrób. Najpierw napisz do siebie list o wszystkich swoich tęsknotach, marzeniach, chęciach, pragnieniach. Napisz o tym, co chcesz teraz, czy też było kiedyś. Napisz o wściekłościach, o sądach, zrozumieniu. Pisz o emocjach, niemożliwościach, wstydzie. Napisz o poczuciu winy i radościach, miłościach. Napisz o zakochaniach i iluzjach. O czym chcesz, po prostu pisz to. A potem wyjdź ze sobą na spacer. Poczuj siebie, wyrusz w podróż, na wyprawę ze sobą i pogadaj z każdym kawałkiem siebie, który widzisz i tym, którego nie widzisz, a czujesz. Po prostu to znowu zrób na tym spacerze. Wykrzycz, wypłacz się do siebie, zobacz siebie w całości, z mocą i słabością, na teraz. Poczuj siebie z zamętem, ale i spokojem wewnętrznym. Poznaj siebie z różnymi myślami, ale i poczuciem jasności. Zauważ siebie z zakręceniem, ale i zwolnieniem tempa. Zobacz siebie z czarno-białym oceniającym ja, ale i szarym ja oraz wszystkimi kolorami świata. Odczuj siebie z bezsilnością, ale i z siłą. Spaceruj, biegaj, śmiej się do siebie, uśmiechaj do świata, słońca, księżyca, kosmosu.
To wyruszenie jest pierwszym krokiem i decyzją o połączeniu ze sobą, ze swoją duszą w całości. A można spojrzeć na to, że to połączenie z czymś, czego nie widzisz, a jest i działa i prowadzi, jest niezmienną częścią ciebie w każdej części twojej istoty.